Pani doktor, taki nieprzyjemny temat, przyczyny nieświeżego oddechu. Nierzadko w pracy, w miejscach publicznych czujemy nieświeży oddech. Skąd to się bierze? Czy przyczyna to jest tylko jedna, powiedzmy zepsute zęby, czy to może są inne przyczyny? Mogą być.
No, często przyczyna jest złożona. Niestety dotyczy to dużej ilości populacji, ten nieświeży oddech. No na pewno trzeba najpierw zadbać o zęby. Tak zwany nieświeży oddech, czyli fetor ex ore. To po prostu polega na tym, że są to odczyny przemiany materii bakterii, tak? I wydziela się siarkowodór, czyli taki śmierdzący gaz. Jak tego uniknąć? No przede wszystkim odpowiednia higiena jamy ustnej. Ja już nie mówię o próchnicy, no powiedzmy, że próchnicy nie mamy, mamy zęby wyleczone, a dalej ten problem nas dotyczy. Myjemy nie tylko zęby, ale myjemy również język. Szczególnie na tylnej stronie języka bytują beztlenowce, które mogą odpowiadać za nieświeży oddech. Myjemy dziąsła, płuczemy, używamy nici dentystycznych, ponieważ w tych przestrzeniach międzyzębowych również są przemiany materii, przemiany materii spowodowanej przez bakterie i to również powoduje nieprzyjemny zapach. No ale jeżeli myjemy, czyścimy nitką, myjemy język, podniebienie w dalszym ciągu mamy problem, należy zbadać się laryngologicznie. Często nieżyt nosa, zatok, gardła powoduje nieświeży oddech. Często też zaburzenia wydzielania śliny powodują ten problem, dlatego wszelkie choroby ogólne z zaburzeniem wydzielania śliny, typu na przykład cukrzyca, powinniśmy wyleczyć.
A jak powinniśmy często, powiedzmy, płukać jamę ustną jakimiś płynami?
Raz dziennie wystarczy. Może nie tak nadmiernie, ponieważ już w amerykańskim społeczeństwie zauważono, że takie nadmierne płukanie płukankami na alkoholu powoduje wręcz zmiany na śluzówce jak u alkoholików. To jest też inny problem. No, alkohol troszkę podrażnia. Nie wszystkie płukanki stosujmy z alkoholem. Możemy stosować roztwór wody z sodą.
A taka płukanka z alkoholem przynosi lepsze efekty niż ta bez alkoholu?
No niekoniecznie, niekoniecznie. Płukanki w ogóle należy zmieniać raz z alkoholem, raz bez, raz wodę z sodą, gdyż bakterie też się przyzwyczają do danej płukanki i mogą się na tą płukankę uniewrażliwić.
Czy jest jakiś sposób, w który możemy zbadać na przykład nieświeżość oddechu?
No owszem, no, możemy zapytać kogoś, tak? Czy nie czuje od nas, czy stomatologa, ale jest urządzenie, które bada nasz oddech, to znaczy bada ilość tych gazów, zawartość tych gazów, które mogą powodować nieświeży oddech.
Zawartość.
To się nazywa halitometr i dmuchamy tak, jak chcemy zbadać poziom alkoholu we krwi, dmuchamy w balonik i możemy sobie zbadać poziom tych lotnych, śmierdzących gazów, tak brzydko mówiąc, w oddechu.
Dziękuję bardzo.